Słuchajcie, mamy darmowe itemy w Roblox. No nie do końca darmowe, bo musimy coś zrobić, ale to nie kosztuje Robuxy, więc tylko was czas, wysiłek i to, żeby sobie pograć, testować nowe tryby, o których być może nie macie pojęcia. Na początek tutaj filmik jest od osoby, która się nazywa Golden Ninja i pierwszy itemek zobaczycie sobie w Ultraversie. Tutaj jest ten tryb, który możecie sobie zrobić i musicie po prostu wykonać zadania w tym trybie. Tam jest wszystko opisane, więc bez problemu na pewno dostaniecie ten itemek. Jak widzicie, on tutaj robi jakieś tu zadania, tak? Musimy znaleźć wszystkie tworby, zrobić, pokonać obby i tak dalej, żeby to wszystko dostać ten item za darmo. Następnym trybem jest tutaj, widzicie, The Chainsmoker Official Roblox Group stworzył New UGC Festival Tycoon i co musicie zrobić? Po prostu na maksa zrobić Tycoona, który tutaj widzicie w tej grze. Jak to wykonacie, dostaniecie czapeczkę między innymi taką, więc na pewno warto sobie sprawdzić te itemy, bo są za free, a może jest szansa, że zostaną potem limitowanymi i zarobicie